Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ocenię dla Was herbatę Anji Bai Cha ze sklepu Dobrej Herbaty z Warszawy, z ulicy Ludnej. Zatem zaczynamy odcinek. Na początek zapach herbaty. Zatem niewielka ilość wody. Woda powinna mieć temperaturę około dziewięćdziesięciu stopni. Dlaczego tak dużo? Dlatego, że herbaty zielone chińskie są bardziej wytrzymałe na gorąco niż herbaty japońskie, gdzie tutaj ta temperatura wody w przypadku na przykład Gyokuro wynosi nawet siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt stopni, jeśli o to chodzi, także takie mam tu porównanie po prostu. Zalewamy zatem niewielką ilością wody. No i zapach herbaty już Wam opisuję. Zapach jest słodki. Do tego jeszcze mamy taki w tym zapachu mocne umami. Umami między innymi odpowiada za ten smak piąty, umami odpowiada za, moi drodzy, na przykład rosół, chociażby, tak? Za mięsa różnego rodzaju, to jest umami, jest ewidentny w tym przypadku. Do tego jeszcze mamy taki orzeszkowy zapach takich świeżych, ziemnych orzeszków, tak bym to określił tutaj. Bardzo przyjemny zapach, bardzo fajny zapach bardzo dobrej, zielonej herbaty, po prostu, mówiąc krótko. No to teraz kolejna sprawa, czyli sprawa pochodzenia tejże herbaty. Otóż ta herbata pochodzi z Chin oczywiście. I prowincją, z której ta herbata pochodzi, jest Zhejiang. Zhejiang, moi drodzy, znajduje się, już Wam pokazuję w którym miejscu, na pupie wielkiego chińskiego koguta, czyli znajduje się tutaj konkretnie na jego kuprze. Tu w tym miejscu, gdzie pokazuję tym palcem, prawda? I sama prowincja Zhejiang, no znana jest z kilku rzeczy, między innymi z tego, co mówił Rafał Przybylok, z hodowli bambusów chociażby, ale nie tylko, bo również i moi drodzy też y, kiedyś słynęła z tego, że tam produkowano celadon. Celadon to jest taki rodzaj, nazwijmy to szkła, kolor taki zielonkawy ono ma. W każdym razie kiedyś celadon był bardzo popularny w czasach dynastii, moi drodzy, Song. I z czego jeszcze słynie ta prowincja? No też z tego, że w czasach niedawnych, współczesnych odkryto tam pozostałości kości, powiedzmy nazwijmy to praptaków, prawda, przodków ptaków z okresu kredowego. Także tutaj z tego słynie prowincja Zhejiang. I teraz warto byłoby troszkę, właśnie skoro wspomniałem o dynastii Song, Wspomnieć o przeszłości, o historii. Otóż yy, historycznie herbata Anji Bai Cha istniała już za czasów dynastii Song. Jej miłośnikiem był między innymi cesarz Song Hui Chong, panujący w latach tysiąc osiemdziesiąt dwa, czy też żyjący w latach tysiąc osiemdziesiąt dwa do tysiąc sto trzydzieści pięć. I on był wielkim herbaciarzem, bardzo lubił herbaty, był też poetą, prawda, generalnie dosyć, dosyć wielkim humanistą, tak można byłoby powiedzieć. W każdym bądź razie on nazwał tą herbatę Anji Bai Cha, czyli biała herbata z Anji. Skąd ta nazwa biała herbata z Anji? Otóż nazwa, słuchajcie, jest stąd, że po prostu kolor naparu przypominał mu właśnie biały jadeit. Przy okazji też liście są właśnie takie białawe, także to też przypomina właśnie biel, mimo że jest to herbata technicznie zielona. Co jeszcze można byłoby tutaj powiedzieć, to także to, że niestety, ale ta herbata, słuchajcie, po prostu jej produkcja zaginęła i dopiero w latach siedemdziesiątych ponownie, słuchajcie, tą herbatę zaczęto produkować dzięki temu, że odkryto krzew właśnie herbaty Anji Bai Cha w prowincji Zhejiang. I tylko stamtąd, z prowincji Zhejiang, Zhejiang pochodzi ta herbata. Także tutaj o tym trzeba pamiętać. I z tego pojedynczego krzewu wyhodowano kolejne sadzonki, jeśli o to chodzi tutaj. Następna sprawa, moi drodzy, to jest też warto byłoby się przyjrzeć zbiorowi tej herbaty. Otóż zbiór tej herbaty był w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jest to herbata świeżusieńka, moi drodzy, jeśli o to chodzi. I tutaj, co mogę Wam dalej powiedzieć, to też to, że jeżeli chodzi o zbiór, to zbiera się ją w ciągu trzydziestu dni, a więc bardzo szybko, bardzo sprawnie. Po co? Po to, żeby ta herbata, moi drodzy, była świeżutka, ale też po to, żeby, że te listki właśnie żeby były świeże, tak? Żeby one nie złapały tego chlorofilu. I yy, słuchajcie, to jeszcze mogę powiedzieć, że ją się trzyma często właśnie w próżniowych opakowaniach, po to, żeby były tym im świeższe, prawda? Im świeższe, tym lepsze. Pamiętajcie, że im zielona herbata, im świeższa, tym lepsza. Taką zieloną herbatę warto, moi drodzy, wypić sobie w przeciągu, no na pewno nie w dłuższym czasie niż dwa tygodnie, tak mniej więcej, tak bym powiedział, dlatego że zielone herbaty nie zyskują na szlachetności w ciągu czasu, wręcz przeciwnie, one tracą na tym, dlatego też im wcześniej to wypijemy, prawda, taką herbatkę, tym zdecydowanie lepiej. Teraz warto spojrzeć na działanie prozdrowotne. Otóż herbata ta zawiera mało chlorofilu, jak już mówiłem wcześniej, prawda, bo specjalnie listki zbiera się wcześniej. Mało też polifenoli i kofeiny, ale za to zawiera dużo aminokwasów, dwa razy więcej niż inne zielone chińskie herbaty.
I co te aminokwasy robią? Otóż przede wszystkim L-teanina, bo o niej będzie mowa, powoduje to, że mamy właśnie ustabilizowany nastrój, poprawiony ten nastrój, prawda? Do tego działa przeciwstresowo, bardzo dobrze wzmacnia falę alfa, co powoduje to, że możemy się łatwiej uczyć, czy też pracować umysłowo. Do tego też działa jako naturalny antydepresant. Na mnie osobiście właśnie to działa bardzo relaksująco ta herbata, to od razu Wam mówię, bo ją piłem, prawda, prawie całą tą herbatę wypiłem, także troszkę na ten temat wiem. Działa bardzo relaksująco, tak troszkę jak herbaty ulung, przynajmniej na mnie, tak, czyli relaks wzmacniają bardzo mocno, wzmacniają właśnie takie poczucie jasności umysłu, tego typu rzeczy, jak najbardziej tak. Teraz, moi drodzy, pokażę Wam wygląd opakowania. No to nie będzie wiele tego, bo jest to zwykłe szare opakowanie, tak. Anji Bai Cha dwa tysiące dwudziestego czwartego, tylko chciałem pokazać, że to jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to mamy napisane, prawda? Kolor naparu wygląda w ten sposób, tak, mamy zieloniutką herbatę, taką, taki jasna, jasna zieleń. Do tego, moi drodzy, yy, wygląd liści. Liście wyglądają w ten sposób, prawda? Tutaj to są świeże liście. I powiem Wam jedną ciekawostkę, że te listki, jak je się zaparzy w gajłanie przezroczystym, ja bym bardzo chciał mieć kiedyś gajłan przezroczysty, to one stają na sztorc, moi drodzy, te, te listki, prawda? Tak z kolei wyglądają liście już zaparzone, prawda? Bardzo ładny taki biało-zielony kolor, bardzo fajny. Także tak to wygląda, moi drodzy. No i próbujemy tą herbatę, jak ona smakuje. Smakuje tak właśnie orzeszkowo bardzo, umami jest w tym wszystkim, słodycz jest właśnie tej herbaty. To się wszystko bardzo ładnie łączy. Co jeszcze mogę powiedzieć, że właśnie taki smak takich orzeszków ziemnych, takich słodkich troszeczkę powiedzmy. To jest taka słodycz, taka subtelna bardzo bym powiedział. I do tego właśnie ten smak umami. Bardzo dobra, bardzo fajna herbata, bardzo dobrze ułożona. I teraz po co ta herbata? Do czego? Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o y, różne jedzenie, to na przykład by fajnie y, pasowała y, chociażby na przykład do zupy pho, y, jeśli o to chodzi. Czyli jak my mówimy popularnie zupa pho, ja mówię pho, dlatego że słowo pho oznacza, mówiąc tak delikatnie, po wietnamsku kobietę lekkich obyczajów, tak przy okazji. W każdym razie, no właśnie do tej zupy pasuje, uważam, bardzo dobrze, z limonką jeszcze do tego. Bardzo fajnie, do mm, jakichś takich potraw właśnie, wydaje mi się, że tajski by pasowało, do pad thaia na pewno. Do potraw jest dużo limonki, dużo kwaśnego, wydaje mi się. Ale takiego kwaśnego, pomieszanego właśnie na przykład z jakimiś sosami chińskimi też, jeśli o to chodzi.
Ze słodkich rzeczy, no to myślę, że by pasowało bardziej pod jakieś orzeszki różnego rodzaju. Orzeszki słone, prawda, jakieś słone paluszki, tego typu rzeczy, nie wiem, jakaś mieszanka studencka bardzo fajnie. E, tutaj co jeszcze e, pod co? Myślę, że pod takie jakieś e, ciasta, ale ciasta takie delikatniejsze, bardziej bym powiedział jakiś sernik może delikatny, coś takiego, takie wchodzące w słone troszkę, żeby było. E, może jakaś ewentualnie z tych mniej delikatnych to na przykład Karpatka by to fajnie do tego pasowało. Generalnie rzecz biorąc, bardzo dobra herbata i teraz na koniec ocena szkolna. W ocenie szkolnej, moi drodzy, szóstka. Dlaczego szóstka? Dlatego, że jest to herbata moim zdaniem wybitna, w tym sensie, że jest świeżusieńka, że jest, właśnie ma te wszystkie smaki umami inne i że właśnie bardzo fajnie działa na mózgowie, a mózgowie jest najważniejsze w ciele człowieka, słuchajcie. Dobrze, zatem to tyle, moi drodzy. Szczęść Boże, trzymajcie się i pamiętajcie, pijcie dobrą herbatę, bo ma fajne działanie na mózg. Zatem wasze zdrowie w gardło moje. Jeszcze taki fajny aftertaste'ik zostaje tu z tyłu na tym. I powiem wam szczerze, że bardzo popularny widzę, że wśród herbaciarzy jest ten gajwanik. Słuchajcie, bo ostatnio nawet czajnikowy, czyli Rafał Przybylok, ten gajwan używał w ostatnim swoim filmie na temat herbaty dziadka, moi drodzy. Także możecie, prawda, do dziadka się zwrócić po gajwanik. Także papa, szczęść Boże, mówił do was Don Helpito, brat Don Siorbito.